Gruzini walczyli, żeby obronić swoje terytorium przed Rosją. Wszyscy w Polsce doskonale to pamiętamy. Przede wszystkim dwa tysiące ósmy rok. Mówiliśmy zresztą o tym dzisiaj z panią prezydent, kiedy nasz prezydent, pan profesor Lech Kaczyński, razem z innymi prezydentami państw tutaj Europy Centralnej pojechał do Tbilisi, które, któremu zagrażała wtedy rosyjska agresja, zagrażały dosłownie rosyjskie czołgi po to, by stanąć w obronie Gruzji, kiedy wypowiedział te słynne słowa, niestety prorocze.
Chciałbym to powiedzieć nie tylko wam, chciałbym to powiedzieć również tym z naszej wspólnej Unii Europejskiej, że Europa Środkowa, Gruzja, że cały nasz region będzie się liczył, że jesteśmy podmiotem. I my też świetnie wiemy, że dziś Gruzja, jutro Ukraina, pojutrze państwa bałtyckie, a później może i czas na mój kraj, na Polskę. Byliśmy głęboko przekonani, że przynależność do NATO i Unii zakończy okres rosyjskich apetytów. Okazuje się, że nie, że to błąd.
To się niestety stało faktem i dzisiaj obydwoje z panią prezydent mamy pełną świadomość, że trzeba stać twardo w obronie Ukrainy, tej właśnie Ukrainy, o której wtedy mówił pan prezydent profesor Lech Kaczyński, że jeżeli nie zatrzymamy Rosjan atakujących Gruzję, to w przyszłości zaatakowana zostanie Ukraina. Dzisiaj tak się dzieje i dlatego, żeby kolejnych wojen nie było, żeby kolejnej rosyjskiej agresji nie było, ta agresja rosyjska musi być zablokowana przez, przez wspólnotę międzynarodową.
Ale potrafimy się temu przeciwstawić. Potrafimy się temu przeciwstawić, jeżeli te wartości, o które miałaby się Europa opierać, mają jakiekolwiek znaczenie w praktyce. Jeżeli mają mieć to znaczenie, to my musimy być tu, cała Europa musi być tutaj. Ale czym się różni sytuacja dzisiaj od tej przed wielu lat? Dziś jesteśmy tu razem. Dziś świat musiał zareagować, nawet jeżeli był tej reakcji niechętny. I my jesteśmy po to tutaj, żeby ten świat reagował jeszcze mocniej.